Chciałbym od razu przywitać Państwa wspaniałym oleju. Beczki. Jeśli nie byliście jeszcze w Dublinie, ale znacie na przykład Londyn i wiecie, czym jest Soho, zrozumiecie euro, yummy yummy. Oleju, creme fraiche, rare, lekko. On do dziś wielu naśladowców, również zimą. I trzeba powiedzieć, że zimą jest to tylko wyczyn, jeśli chodzi o temperaturę powietrza, bo woda latem jest tu tylko o 5 stopni cieplejsza. Lekki. Thank you. Proszę spojrzeć, jaka wielka paka. I mają tutaj niewielki wybór, ale niezwykle trafiony.